Czy Trump naprawdę szykuje się do ataku na Wenezuelę? A może to tylko teatr, dla przykrycia czegoś znacznie większego? Oficjalnie chodzi o walkę z kartelami narkotykowymi, ale dziwnym trafem, to właśnie w Wenezueli leży największe złoże ropy naftowej na świecie. trzysta miliardów baryłek, więcej niż w Arabii Saudyjskiej. Więc zapytajmy wprost, czy to ma być walka o demokrację, czy raczej nowa wojna o ropę, tylko z nowym pretekstem? Trump mówi, że nie planuje obalenia Maduro, ale w tym samym czasie amerykańskie okręty zbliżają się do Karaibów, a C I A oficjalnie przyznaje się do operacji wspierających opozycję w Caracas. Czy naprawdę wierzymy, że chodzi o pokój i stabilność? Czy może o to, by ropa znowu płynęła do U S A, tym razem pod ich kontrolą? I najważniejsze pytanie, jeśli dziś pod hasłem walki z dyktaturą wchodzą do Wenezueli, to kto będzie następny? Bo historia pokazuje jedno, gdy Amerykanie mówią o demokracji, na końcu zawsze płynie ropa.